Ten człowiek może w pewien sposób swoje słowa wprowadzić w czyn i mamy kazus Tadeusza Dudy, zwielokrotniony w naszej rzeczywistości. To nie będzie ostatni przypadek. Niestety, chciałbym powiedzieć, że tak, że na tym ludzie się opamiętają, ale za moment usłyszymy następne takie zdarzenie. Wcześniej był Jaworek, teraz jest Duda, za moment będzie inny pan X albo pani X, bo no, tutaj kobieta też może pokusić się o to, żeby rozwiązać w ten sposób problem. Tutaj nie ma złotego środka. Oby tego oczywiście nie było, ale znając naszą specyfikę i no to napięcie i troszeczkę takie zmianę mentalności naszego społeczeństwa, sposobu życia, niestety możemy się spodziewać, że nie jest to ostatni przypadek.
Niezależnie od tego scenariusza, smutnego, ale bardzo realistycznego, to czekamy na jak najszybszą informację o tym, że udało się schwytać Tadeusza Dudę, poszukiwanego od kilku dni przez polską policję. Inspektor Marek Dyjasz, bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
I Janusz Schwertner, dziękujemy.